Dałeś mi siebie, miłość prawdziwą, żywą, dałeś mi życie inne, jakim żyłem całe me życie. Dla Ciebie ważne jest i nie ma rzeczy nieważnych. Dasz się odnaleźć tym, którzy Cię szukają, odnajdą Ciebie. Ci, którzy Cię wołają, Jezu, dziękuję za pokój, który mam, że błogosławisz mi co dzień. Bądź uwielbiony w pieśni tej, Panie, Tyś umarł za mnie. Wolność, miłość dałeś, jesteś mym Bogiem, kierujesz kroki me po drogach prawych Twoich. Jesteś mym Bogiem, kierujesz kroki me po drogach prawych Twoich.